Napowietrzalnia oparta o dysze białostockie. Wchodzimy do komory napowietrzania. Słychać już charakterystyczny szum i pracujące dysze białostockie. Woda doprowadzana w górnej części dyszy. Powietrze zasysane inżektorowo w tym obszarze. Uderza akurat w krąg betonowy, z którego się wylewa już napowietrzona, natleniona do poziomu kilku miligramów. Następnie labiryntem spływa do komory reakcji. Cztery dysze napowietrzające. Te rurki wystające z boku zapewniają wentylację komory napowietrzania. Widoczne żelazo i czarne naloty manganowe pochodzą z ujmowanej wody. Częściowo wytrącają się już tutaj w komorze napowietrzania.